Najnowsza generacja okien. Estetyka. Funkcjonalność. Nowoczesność. Marka z europejskim uznaniem. Tontor.
Ilu kierowców wybrało już hybrydy Toyoty?
A tylko 14 milionów. Zapraszam. Chcesz wiedzieć czemu? Siadaj, przejedziemy się. Rekreacyjnie, edukacyjnie. Zamykamy drzwi, gaz do dechy. O, jest. No ja jestem już czwartą generacją hybryd Toyoty. Po mieście latam na silniku elektrycznym, no a jak trzeba, to przełączam na benzynowy. I widzisz, jaka to oszczędność, jaka to dynamika? Kto inny by się chwalił? Ja tylko mówię.
Ponadczasowe, fantazyjne oraz praktyczne atestowane szkło bezpieczne. Szklane panele laminowane to idealne rozwiązanie dla wszystkich, którzy cenią sobie piękno połączone z funkcjonalnością. Panele szklane firmy Max Plus z trwałą grafiką stanowią doskonałą dekorację w domu lub w biurze i niebanalnie ożywią każde wnętrze. Max Plus to także wydruki wielkoformatowe, między innymi tapety 3D. Wykwalifikowany zespół zapewnia pomiar, projekt oraz montaż u Ciebie w domu. Max Plus, agencja reklamowa, ulica Pułaskiego 31, Kalisz.
Najnowsza generacja okien. Estetyka. Funkcjonalność. Nowoczesność. Marka z europejskim uznaniem. Tontor.
Uprawa roślin wymaga wiele uwagi i troski. Wiemy, że to, co robimy, jest potrzebne, że robimy to nie tylko dla siebie. Tak samo jest z powszechnym spisem rolnym. Podane informacje pomogą w rozwoju naszego regionu. Spiszmy się, jak na rolników przystało.
Jest czwartek, 17 września. Zapraszam na wiadomości z Kalisza. Agnieszka Gierz, dzień dobry. A dziś w programie koniec śledztwa w sprawie księdza Arkadiusza H. Duchowny stanie przed sądem.
Dopuścił się przestępstw o charakterze seksualnym na szkodę małoletniego wówczas w wieku lat 15 pokrzywdzonego.
1 000 000 złotych dla kaliskiego DPS-u. Placówka kupi sprzęt i środki zapobiegające epidemii koronawirusa.
W ramach tych środków Zakupimy testy, będziemy mogli badać podopiecznych i pracowników. Wszystko dla bezpieczeństwa funkcjonowania tego domu.
Rocznica napaści ZSRR na Polskę. Kaliszanie oddali hołd ofiarom Sowietów.
Po raz drugi na terenach Polski odezwał się demon zła, demon śmierci.
Nastąpił czwarty rozbiór Polski, którego skutki odczuwaliśmy do 1989 roku.
Zapomniana sztuka pięknego pisania na wystawie.
Namawiam, ażeby każdy, który tutaj spędzi chociaż chwilę, podpisał się i popisał się tym właśnie swoim indywidualnym charakterem pisma.
A oto szczegóły. Arkadiusz H., ksiądz, który jest czarną postacią ostatniego filmu braci Sekielskich, stanie przed sądem. Odpowie za seksualne wykorzystywanie małoletniego ministranta, chociaż według ustaleń autorów zabawy w chowanego, duchowny ma na sumieniu co najmniej kilka ofiar. Dlaczego więc akt oskarżenia dotyczy tylko jednego z ministrantów?
Duchowny przez lata był proboszczem w jednej z parafii w Pleszewie i tamtejsza prokuratura rejonowa analizowała zeznania dorosłych obecnie mężczyzn, którzy jako dzieci byli ministrantami w kościele, gdzie posługę pełnił Arkadiusz H. I tam miało dochodzić do ich seksualnego wykorzystywania przez księdza. Jednak większość przestępstw, jakie miał wtedy popełnić, przedawniła się, a to oznacza, że pedofil odpowie tylko za te, których miał się dopuścić między 98 a 2000 rokiem.
Działając w krótkich odstępach czasu, w wykonaniu z góry powziętego zamiaru, dopuścił się przestępstw o charakterze seksualnym na szkodę małoletniego wówczas w wieku lat 15 pokrzywdzonego. Z uwagi na charakter postępowania, jak i dobro pokrzywdzonego brak jest możliwości szczegółowego odniesienia się do ustaleń poczynionych przez prokuratora w toku tego właśnie postępowania. W jego ramach prowadzone były również wątki dotyczące 6 innych pokrzywdzonych, jednakże z uwagi na stwierdzenie przedawnienia ścigania tych konkretnych przestępstw, postępowanie w tym konkretnym zakresie zostało umorzone.
Sprawa molestowania przez Arkadiusza H. chłopców wyszła na jaw w maju tego roku, kiedy to premierę miał film Zabawa w chowanego, który w dużej mierze dotyczy pobytu duchownego w jednej z parafii w Pleszewie. Jak wynika z wypowiedzi osób, do których dotarli autorzy obrazu, ksiądz molestował m.in. braci, synów organisty w kościele, którym obecnie 52-latek był proboszczem. Sam film braci Sekielskich wywołał lawinę. Nie tylko odsunięto od posługi wspomnianego księdza, ale także biskupa Edwarda Janiaka, który już jako wysoko postawiony dygnitarz Kościoła katolickiego we Wrocławiu, a później ordynariusz diecezji kaliskiej, miał ukrywać przestępstwa seksualne księży.
1 000 000 złotych z Unii Europejskiej dla DPS-u w Kaliszu. Dzięki temu olbrzymiemu wsparciu placówka kupi nowoczesny sprzęt, a także urządzenia zapobiegające rozprzestrzenianiu się koronawirusa. Kaliski DPS został wiosną ciężko doświadczony przez epidemię COVID. Dom przy Winiarskiej stał się wówczas ogniskiem koronawirusa. Zakażenia rosły lawinowo. COVID-19 wykrywano zarówno u pensjonariuszy, jak i pracowników. Konieczna była ewakuacja chorych do szpitali jednoimiennych. Niestety spośród około 180 mieszkańców DPS-u w czasie ogniska epidemii zmarło 41 osób. Obecnie placówka ma 132 pensjonariuszy.
Dom Pomocy Społecznej pracuje na ten moment normalnie. Są planowe przyjęcia osoby, które oczekują z listy.
Normalnie, ale z nowymi zasadami i procedurami wymuszonymi przez trwającą ciągle epidemię.
Są wydzielone strefy, wiemy, jak działać, jak tych ludzi ewentualnie separować, co z nimi robić i powiedzmy o tyle jesteśmy mądrzejsi, że między innymi na własnej skórze no to wszystko po prostu przeszliśmy jako instytucja.
Ale nowe wymogi bezpieczeństwa sanitarnego kosztują, dlatego unijna dotacja to olbrzymie wsparcie. Kalisz pozyskał ponad 1 000 000 złotych z projektu Domy Pomocy Społecznej Bezpieczne w Wielkopolsce w ramach unijnego programu.
Zostanie z tych środków zakupione wiele urządzeń, które pomogą pracy pracownikom, tak jak dźwigi, podnośniki, wózki specjalistyczne, łóżka elektryczne.
Dom Pomocy Społecznej pozyska również urządzenia zapobiegające rozprzestrzenianiu się koronawirusa, jak ozonatory powietrza, lampy bakteriobójcze i maty dezynfekcyjne. Zakupione zostaną również środki dezynfekcyjne i środki ochrony osobistej, a także ponad 600 testów wykrywających koronawirusa. Tak bezpiecznych wakacji nie było u nas od dawna, przynajmniej jeśli chodzi o statystyki drogowe. Do śmiertelnych wypadków najczęściej dochodzi właśnie latem, gdy wodze fantazji ponoszą lub spod kontroli wymyka się wakacyjna zabawa. Tym razem ani w lipcu, ani w sierpniu nikt u nas nie zginął, a liczba poważnych wypadków spadła, uwaga, o ponad połowę w porównaniu z ubiegłym rokiem.
Te dwie tabele pokazują znaczny spadek liczby tych najgroźniejszych zdarzeń drogowych w Kaliszu i w powiecie kaliskim. Poważnych wypadków mieliśmy ponad połowę mniej niż w ubiegłym roku i sporo mniej niż 2 lata temu. Dotyczy to zarówno lipca, jak i sierpnia. Dzięki ostrożności i rozwadze kierowców udało się uratować życie i zdrowie wielu osób. W 2019 roku w wakacje w wypadkach drogowych w naszym regionie zginęły 3 osoby. W te wakacje życia w ten sposób nie stracił nikt. Były za to patrole policji często intensywniejsze niż zwykle.
Podobnie jak w latach poprzednich kaliscy policjanci czuwali nad bezpieczeństwem osób podróżujących naszymi drogami podczas wakacji.
Funkcjonariusze sprawdzali nie tylko stan trzeźwości kierujących, prędkość, z jaką poruszają się auta, ale również to, czy najmłodsi uczestnicy ruchu drogowego przewożeni są w dostosowanych do wieku fotelikach.
W ubiegłym roku w wakacyjnych wypadkach w Kaliszu i w powiecie kaliskim rannych zostało 56 osób. W te wakacje liczba ta spadła do 33 takich przypadków.
Kilkanaście dni później Polska została zaatakowana ze wschodu. Sowieci, łamiąc pakt o nieagresji z naszym krajem, przypieczętowali tajną umowę Ribbentrop-Mołotow o rozbiorze Polski i skazali tysiące osób na wywózki, głód, cierpienie, a wielu z nich na śmierć. W tym roku mija 81 lat od napaści Związku Radzieckiego na Polskę. W naszym mieście uroczystości rocznicowe odbyły się w Ogrójcu Ojców Jezuitów.
Przedstawiciele hitlerowskich Niemiec i sowieckiej Rosji spotkali się 23 sierpnia 1939 roku. Tego dnia podpisali pakt, który przez historyków nazywany jest czwartym rozbiorem Polski.
W wypadku terytorialnych i politycznych przekształceń na terenach należących do państwa polskiego granica stref interesów Niemiec i ZSRR przebiegać będzie w przybliżeniu na linii rzeki Narwi, Wisły i Sanu. Kwestia, czy w obopólnym interesie będzie pożądane utrzymanie niezależnego państwa polskiego i jakie będą granice tego państwa, będzie mogła być ostatecznie wyjaśniona tylko w toku dalszych wydarzeń politycznych. W każdym razie oba rządy rozstrzygną tę kwestię na drodze przyjaznego porozumienia, brzmiał fragment tego porozumienia.
Pierwsi swój plan zaczęli realizować Niemcy. Kilkanaście dni po wkroczeniu do Polski nazistów granice naszego kraju przekroczyli też Sowieci. Ich zadaniem było nie tylko zajęcie ziem, ale też likwidacja jak największej ilości ludzi, szczególnie wykształconej oraz zawodowo służącej ojczyźnie. Stąd wywózki w głąb Rosji i stąd ludobójstwo nazwane zbrodnią katyńską, która pozbawiła życia ponad 20 tysięcy mundurowych. W okolicach tej miejscowości zginęli też kaliszanie. Życie straciła tam m.in. połowa funkcjonariuszy policji, którzy we wrześniu 1939 roku służyła w tej formacji lub była już w stanie spoczynku.
65 policjantów, którzy w różnym okresie pełnili służbę tu w Kaliszu, położyło głowę w Kalininie, w nawiasie Twer. Ich ciała leżą w dołach śmierci w Miednoje. Trzech innych odnalazłem na liście ukraińskiej, gdzie ich wywożono najczęściej do Kijowa i prawdopodobnie ich ciała leżą w Bykowni. Nie mamy żadnej informacji co do policjantów aresztowanych na terenie Białorusi Zakładam, że na pewno tacy byli.
Ich dramat zaczął się 17 września 1939 roku, czyli 81 lat temu. Rocznicę wkroczenia Armii Radzieckiej do Polski i ofiary tej agresji kaliszanie uczcili, składając kwiaty i paląc znicze przy pomniku ofiar terroru na nieludzkiej ziemi.
Historia naszego kraju jest burzliwa, pełna momentów tragicznych. Wiążą się z nimi cierpienie i śmierć, ale też bohaterstwo i patriotyzm. Pamiętajmy o tym. Wyciągajmy wnioski i przede wszystkim nie dopuszczajmy, aby takie chwile znowu miały miejsce. Sami musimy o to dbać, bo historia pokazuje, że wszelkie sojusze dają tylko złudną nadzieję.
W uroczystościach udział wzięli przedstawiciele organizacji kombatanckich, władze miasta, parlamentarzyści i formacje mundurowe oraz uczniowie. Obchody uświetnił koncert orkiestry dętej Gród nad Prosną.
Jutro odbędzie się uroczysta sesja Rady Miasta Kalisza, podczas której wręczone zostaną miejskie odznaczenia. W tym roku z uwagi na sytuację epidemiologiczną, w trosce o zdrowie mieszkańców, uroczystość zostanie zorganizowana w skromniejszej formie niż do tej pory. Raz w roku sesja Rady Miasta nie wiąże się z burzliwymi dyskusjami radnych, a staje się świętem jedności naszej małej ojczyzny. Uroczysta sesja zawsze odbywała się na początku czerwca w ramach Święta Kalisza. Przez epidemię wydarzenie odbędzie się dopiero teraz. Zgodnie z zaleceniami sanepidu liczba uczestników uroczystej sesji została ograniczona. Wezmą w niej udział władze miasta, kaliscy radni oraz osoby, które odbiorą wyróżnienia. W tym roku tytuł honorowego obywatelstwa miasta Kalisza radni przyznali świętej pamięci Gustawowi Arnoldowi Fibigerowi III, właścicielowi i dyrektorowi Kaliskiej Fabryki Fortepianów, konstruktorowi pianin i fortepianów oraz patronowi Kaliskiego Technikum Budowy Fortepianów. Uroczystość odbędzie się w Willi Calisia i będzie transmitowana online na kanale YouTube Urzędu Miasta Kalisza. Początek o godzinie 17. Pokaż, jak się podpisujesz, a powiemy ci, kim jesteś. To motto bardzo ciekawej wystawy przygotowanej przez Miejską Bibliotekę Publiczną. W filii numer 4 przy Alei Wolności zobaczymy, jak pięknym pismem posługiwali się niegdyś mieszkańcy. Prezentowane są również wielkoformatowe kopie sygnatur najważniejszych nazwisk w historii miasta.
Kaligrafia była niegdyś rzemiosłem i zarazem sztuką. Pisano uważnie i pięknie. Dziś, gdy ręcznie piszemy rzadko i nie przywiązujemy do tego tak dużej wagi, warto zatrzymać się w filii numer 4 i zobaczyć wystawę pod tytułem Od Kaliszan piękne pisanie. Przygotował ją Mateusz Halak, bibliotekarz regionalista, pasjonat kaligrafii.
Ten przekrój tych podpisów no jest olbrzymi i bardzo duże różnice są w stylistyce sygnatur. Dodam jeszcze tyle, że niektóre z tych sygnatur w dzisiejszych czasach są niezwykle trudne do podrobienia, bo nie ma już po prostu takich piór i takich stalówek o konkretnych właściwościach.
Nietuzinkowe kaliskie podpisy i pisma zobaczymy w listach, sygnaturach, dedykacjach na fotografiach, ale wystawa to także dawne narzędzia do pisania.
To są takie precjoza, które wzbogacają tę wystawę. Dzisiaj mało znane, bo przecież kto dziś korzysta z narzędzia kreślarskiego, które jest wykonane z macicy perłowej, z brązu złoconego ogniowo. Złote stalówki były jeszcze w XVIII wieku czymś zupełnie powszechnym. Dopiero XX wiek wyparł złoto na rzecz mniej szlachetnych materiałów.
Ekspozycja zawiera też element interaktywny, zachęcający do aktywnego włączenia się w sztukę pięknego ręcznego pisania.
Bardzo mi na tym zależało, żeby osoby, które odwiedzają nasz przybytek książki, też zostawiły po sobie tutaj ślad i zaprojektowałem taką tablicę, na której namawiam, ażeby każdy, który tutaj spędzi chociaż chwilę, podpisał się i popisał się tym właśnie swoim indywidualnym charakterem pisma.
Bo ręczne pisanie ma olbrzymi urok, a nasze ręcznie napisane listy czy dedykacje mogą stać się dla kolejnych pokoleń bezcenną pamiątką. Szykuje się kolejna nowa inwestycja mieszkaniowa w Kaliszu. Przy ulicy Garncarskiej firma budowlana Antczak planuje wielorodzinne budynki. Ze względu na swoje położenie projekt nazwano Między Mostami, a zobaczyć go możecie na portalu faktykaliskie.pl. Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie. Dziękuję Państwu za wspólnie spędzony czas. Życzę dobrego, spokojnego przede wszystkim wieczoru. Do zobaczenia.
Dziś obudziliśmy się już w chłodniejszej aurze, ale słońce i temperatury powyżej 20 stopni już niebawem do nas powrócą. Póki co czwartkowy wieczór będzie pogodny, na termometrach 16 stopni, na barometrach 1006 hektopaskali, wiatr umiarkowany z północy. W nocy niebo bezchmurne, temperatura spadnie do 13 stopni. W piątek lekka poprawa pogody, będzie słonecznie z okresowymi zachmurzeniami, a temperatura maksymalnie osiągnie 20 stopni. Ciśnienie na poziomie 1006 hektopaskali, wiatr umiarkowany nadal z północy.